No siemaneczko wszystkim. Słuchajcie, dzisiaj robię trochę porządek tutaj w ogródku, w przedszkolu. No i postanowiłem wam pokazać tą cytrynkę. Cytrynkę, którą, jak pamiętacie z filmu sprzed 2 miesięcy, kupiłem właśnie z jednym z marketów. Takie miała dosłownie, nie wiem, 4-5 listków, dobrze nie pamiętam. Jak mi się uda znaleźć, to wstawię wam zdjęcie. Jak nie, no to linka do tego filmu na pewno z tą cytrynką. Ona była tutaj tej wysokości. Chyba to jest najstarsza gałąź, z której wyrosły właśnie świeże przyrosty. Najwyższa. No i w zasadzie u mnie jak przyszła, to miała kilka takich zdechłych liści. No i dostała tak nową doniczkę, dostała kwaśną ziemię, czyli torf kwaśny. Bryły oczywiście korzeniowej nie rozwalałem, tylko dałem torf kwaśny dookoła, na spód troszkę obornika. No i wiadomo, tutaj od góry ja standardowo do cytrusów daję nawóz taki do borówek, który po prostu zakwasza glebę. No i widzicie, jaki jest efekt. Efekt jest taki, że roślina podwoiła, a nawet więcej swoją wysokość. I to nie jest jakieś, wiecie, wyciągnięte tutaj łodyżki. Normalnie grube łodygi są puszczone. Naprawdę wygląda bardzo fajnie. Nawet powiem wam szczerze, nie spodziewałem się takich przyrostów. No wiadomo, że w tym roku, w którym roślina się odnawia po takim zabiedzeniu, to ona nie będzie na pewno kwitła. Ale podejrzewam, że w przyszłym roku jakieś kwiatuszki się pokażą i może nawet się uda, że zakwitnie i będą jakieś owocki. Tak jak na przykład na tej roślince, która u mnie jest też drugi rok i była ratowana też z marketu. No i zobaczcie, sekundę tutaj wyostrzymy. I już są pierwsze owocki. Malutkie, ona kwitła jakieś 2-3 tygodnie temu. Także na każdym praktycznie z tych pędów, które są zeszłorocznym przyrostem, są jakieś tam małe owocki. No, ona była też z dwoma, trzema liśćmi. Tutaj został ten główny pień. No i zobaczcie, jeszcze z głównego pnia puściła tutaj podkładka. A co było podkładką?
To zobaczcie sami. Na pewno to nie jest trójlistkowa pomarańcza, nie mam pojęcia, ale z ciekawości zostawiłem, żeby zobaczyć, co to jest, tak? No bo tutaj widać, że z podkładki to puściło, bo miejsce szczepienia jest tutaj. I tak naprawdę ta roślinka zaszczepiona jest dopiero powyżej tego miejsca. Tu jeszcze Wam pokażę kalamondynkę variegatę, która też była ratowana. Jak widzicie, ma się bardzo dobrze. Przyrost liści olbrzymi. No i owocki. No i tutaj kalamondynka, która też była ratowana, ale to już bodajże, powiem Wam szczerze, teraz nie pamiętam, czy w zeszłym roku, czy 2 lata temu, ale też ją ratowałem z półki śmierci. Także widzicie, tak wygląda. Ładny, gruby pieniek, pełno owocków. No tutaj pieliłem, mi się rzuciło. No i oczywiście świeże przyrosty, świeże owocki, bo przed chwilą kwitła. No i tu Wam jeszcze pokażę trifoliatę, czyli pomarańcza trójlistkowa. Też jedna z takich moich większych. Z tego co widzę tutaj mrówki mi przyniosły tarcznika, także muszę zrobić oprysk. Oczywiście wszystkie roślinki potraktuję, bo one tutaj w jednym miejscu stoją. Słabo, to znaczy gorzej niż wszystkie. Rośnie mi mandarynka. Nie wiem, coś nie mam do niej ręki. Nie rośnie jakaś duża. No ale zobaczcie, znowu ma ochotę kwitnąć. Także może również ona jakieś owocki zawiąże. Także tak wyglądają na chwilę obecną moje cytrusiki. O, jeszcze pokażę jedną, która też była wcześniej ratowana. Akurat w tym momencie kwitnie. To jest też roślinka, która była przywieziona z zielonego. No i nawet to jest cytryna, która właśnie rośnie z kwiatka, który został zapylony wiosną. Bardzo ładnie obficie kwitła, ale tylko jeden kwiatek został zapylony. Także tu rośnie ta cytrynka, ale teraz postanowiła drugi raz zakwitnąć. No i zobaczymy, co z tego będzie. No ale ta to jest zdecydowany hicior. Zobaczcie, no 2 miesiące.
Mówię, jak znajdę, to wstawię zdjęcie, jak ona wyglądała, a jak ją przywiozłem. Naprawdę obraz nędzy i rozpaczy, a teraz to jest naprawdę fajny cytrusik. Jak trochę podrośnie, jeszcze trzeba będzie go ukształtować i będzie naprawdę wyglądał rewelacyjnie. To wszystko na dzisiaj z mojej strony. Trzymajcie się na razie. Cześć.